Chcemy oswoić trochę i obalić te mity, które się pojawiają na temat energetyki wiatrowej. Jak Państwo widzą, te turbiny dopiero powstają. One jeszcze nie pracują, nie generują energii, one są dopiero w fazie budowy. Kilka już stoi, kolejne są montowane. Co jest ważne, każda taka turbina, to tego nie widać, bo nie ma porównania, ale każda ta wielka turbina to jest wielkość wyższa niż Pałac Kultury, co pokazuje, jaka to jest ogromna, ogromna struktura. Co ważne, ta energia, tak jak powiedziałem, jest czysta, przyjazna dla środowiska. Ona będzie generowana w dosyć stabilny sposób, ponieważ wiatr na Bałtyku jest dosyć stabilny, generuje właściwie non-stop, może nie z pełną mocą, ale generalnie rzeczywiście prąd jest produkowany praktycznie cały czas. To jest bardzo duża sprawność tych turbin wiatrowych.
Jesteśmy na pokładzie Crew Transfer Vessel, czyli CTV. Dzięki takim rejsom po pierwsze można poczuć, co to jest praca na morzu. Stopień skomplikowania pracy, czyli nie samo wejście, przykręcenie czegoś, podłączenie kabli. Drugie tyle pracy wykonuje się przed i po tej pracy, dlatego że offshore jest jednym z najbardziej obwarowanych, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo dla pracujących. I to nie tylko techników, ale oczywiście marynarzy.
Baza serwisowa Baltic Power jest pierwszą bazą serwisową morskich farm wiatrowych w Polsce. W tym momencie bierze udział w działaniach związanych z budową morskiej farmy wiatrowej. Na etapie serwisu baza będzie stanowić hub transportu techników na teren bazy oraz stanowić morskie centrum koordynacyjne, czyli kontrolę ruchu na samej farmie. Można to porównać do kontroli lotów na lotniskach.
W momencie, kiedy analizowaliśmy rozwój energetyki offshore, podjęliśmy decyzję, że inwestujemy w tą branżę poprzez uruchomienie laboratorium badań offshore w Centrum Techniki Okrętowej.
To jest bardzo naturalny proces, że za takimi zakładami, dużymi fabrykami jak zakład Baltic Towers w naturalny sposób będą podążali kolejni dostawcy i będą budowali te swoje nowe inwestycje i nowe możliwości produkcyjne wokół takiego zakładu. My jesteśmy w stanie powiedzieć, jakie są nasze potrzeby, jakie wolumeny, jakie komponenty są niezbędne dla Baltic Towers w okresie kilku lat w przód. Dlatego liczymy na to, że wzmocnimy tutaj lokalnych dostawców, pokażemy im nowe ścieżki rozwoju, nowe możliwości, no i że dzięki temu również będziemy cały czas pracować nad poprawą konkurencyjności ogólnie energetyki morskiej i obniżenia kosztów wytworzenia energii.